Cześć, tu Kawula. Dziś nie wiem, jak Wam powiem to, co Wam chcę powiedzieć, ale <laughs> temat jest gruby. I w końcu to, że tutaj stoję w tej kanciapie takiej książkowej i w tym moim zaciszu książkowym, nabierze też innego sensu i znaczenia. Bo książki, które czytam, przekładają się na jakość mojej pracy, na to, jak czuję ciało, jak odbieram ciało i jak słyszę to, co mieszka w tych ciałach, w mięśniach, w nas samych.
Show me colors, ooh. Show me colors, ooh.
Ostatni miesiąc, w zasadzie 3 tygodnie, nie były najłatwiejsze dla mnie. Nie były najłatwiejsze, ponieważ poczułam ogromne zmęczenie i takie wielkie pytanie znowu, dlaczego? Dlaczego świat jest taki, jaki jest i dlaczego jest tak strasznie i dlaczego ja sobie zrobiłam tę bańkę moją taką tęczowo-jednorożcową i że to tak nie jest wcale i że ludzie, nie chcę powiedzieć, że są źli, ale są wadliwi, że mamy taki system, jaki mamy i w gruncie rzeczy jesteśmy tacy, no, niefajni i że większość tych książek, które mam oprócz literatury dziecięcej, to są książki o tym, że człowiek wcale nie jest fajny i naprawdę ma coś nie halo z sobą, skoro dzieją się takie rzeczy, o których trzeba pisać książki i głównie są takie książki, i takie reportaże i takie historie, że świat taki po prostu jest. I co ja na tym świecie robię ze swoją, no czym, puchatowością i z tym swoim gadaniem o dobrym dotyku do 30 czy 40 osób, no proszę cię, Kawula. <laughs> Zaczęło się od reportażu, który przeczytałam chyba 3 tygodnie temu w dużym formacie, czyli to jest taki dodatek do Gazety Wyborczej, magazyn reporterów. Przeczytałam o dziecku zagłodzonym. Ja się trochę bałam tego tekstu, bo mówię, nie wiem, jak on jest napisany, czy gra na emocjach bardzo, jak bardzo gra, czy ja się nie zabiję, nie rozpadnę, nie wiem, co mi się stanie, jak to przeczytam i może nie powinnam tego czytać, ale byłam też ciekawa z punktu widzenia takiego reporterskiego, warsztatowego, jak się pisze takie tematy, jak się konstruuje, jakich środków się używa stylistycznych, no jak się prowadzi taki temat i co ten temat robi, i jaki jest w odbiorze i jak ja to odbiorę. I był napisany bardzo tak zdystansowanie, bardzo Tak dokumentalnie wręcz. Może nie na chłodno, ale tak, było czuć bardzo duży dystans. I były 4 linijki. 4 linijki, które mnie rozpieprzyły na 3 godziny i potem miałam naprawdę, od tego się zaczęło mój, mam wrażenie, jeden wielki kryzys. Płakałam przez kilka godzin. Potem i to też był fragment z akt, opis, jak to dziecko wyglądało. Ja mówię, dlaczego? I oczywiście potem jakoś potrzebowałam też chociażby trochę dać upust temu, co czuję, więc zrobiłam mały post na Facebooku. W zasadzie nie oczekując niczego, ale mówię trochę jak żyć po takim tekście. Dlaczego trafiło na mnie? Poczułam się trochę skrzywdzona tym tekstem, że to mi to tak bardzo robi, że ja nie jestem złym człowiekiem, że naprawdę dużo dobrego robię i nie potrzebuję przeżywać katarzis, żeby się otrząsnąć i nagle zrobić coś dobrego dla świata, dla ludzi, dla zwierząt. I jakby dlaczego to mi to tak robi? I co ja mam teraz iść jakiejś organizacji <laughs> szukać, zapisać się gdzieś do czegoś? Jakby do czego? Do zwierząt, do ludzi, do osób starszych, do, nie wiem, do ziemi, do kwiatów. Co mam bronić? Czego mam bronić? Co mam robić? Usłyszałam bardzo dużo porad <laughs> i prawd objawionych i duchowych, co mnie jeszcze bardziej wkurzyło, bo ja mówię, ja mam wygodne życie i teraz tu nie żyje dziecko i co, ja mam po prostu iść potem napić się cappuccino i zapomnieć? No nie, no dlaczego te teksty tak na mnie działają? I dlaczego, znaczy dlaczego to wiem, bo jestem wrażliwa, natomiast co ja mam z tym zrobić? No jak ja mam żyć? <laughs> I od tego zaczął się mój ciąg książek różnych, głównie literatury faktu. W ciągu 2 tygodni przeczytałam 10 książek i to takich naprawdę grubych. Bolały mnie oczy, bolała mnie głowa, myślałam, że oczy mi wyskoczą, ale po prostu nie mogłam przestać. Od Escobara, mafioza, dragów i mafii narkotykowej, po uciekinierów nie z Hiszpanii, z Kuby. Chciałam po prostu zrozumieć chyba, nie wiem co, świat człowieka, dlaczego tacy jesteśmy, że nie mieszczą mi się w głowie, no nie mieszczą mi się w głowie pewne rzeczy. Do tego jeszcze obejrzałam sobie dokument o Anne Frank w zasadzie i myślałam, że to będzie po prostu no, poruszający, ale bardziej inspirujący, może taki trochę twórczy dokument do prasowania, idealny, prawda? Tu będę prasować, a tu sobie coś obejrzę i wykorzystam dobrze ten czas. Jak mnie to powaliło. Wszystko razem się przemiksowało i taka dobitka właśnie ten film dokumentalny na Netflixie.
Zwłaszcza jeden fragment. Fragment, w którym kobieta, która przeżyła obóz koncentracyjny, która już sama jest babcią i matką, opowiadała, jak to ona i rodzeństwo ukrywali się, rodzice byli osobno, ze względów bezpieczeństwa. I matka od czasu do czasu, bardzo rzadko, udawało się jej wymknąć i odwiedzić swoje dzieci. No nie, jeszcze jest. <laughs> Uff. Tak. I ta kobieta mówi, że one się bały, one, rodzeństwo się bało matki, że bali się podejść i przytulić do własnej matki. I ona teraz z perspektywy matki i babci ma świadomość, że to była największa krzywda i to było bardzo okrutne to, co zrobiły dzieciaki swojej matce, natomiast one o tym nie wiedziały, one się po prostu bały swojej mamy. Ta mama nie była tą mamą, którą one pamiętały. I ja wtedy myślę tak, to, co ja mówię, to, co ja głoszę, jest o kant dupy. To jest w ogóle bzdura. To jest w ogóle jakieś, w ogóle powinnam zamilknąć i się nigdy więcej nie odezwać, że mogę sobie to wsadzić, naprawdę. Kawula, weź przestań, bo ludzie tego nie potrzebują, bo <laughs> no proszę cię, no proszę cię, no co ty możesz z tym pieprzeniem o dobrym dotyku? No co? Nic. I naprawdę gdzieś mocno to mną wszystko wstrząsnęło. I ta cała literatura, <laughs> którą przeczytałam i czytam nadal. I napisałam to właśnie Rafałowi, mojemu mężowi, i ja mówię: Rafał, ale to jest... Kawula, przestań pieprzyć, nie? I w ogóle rób swoje, dobra, masuj się, ale weź ty się już więcej nie wypowiadaj, daj spokój. Jaka misja w ogóle? Pff, proszę cię. I że tak wstyd. Wstyd mi się zrobiło, że ja tu wyskakuję z takimi tematami, kiedy no, ja ten kaliber tej literatury i tych filmów, wszystkie ja to czuję jeszcze w moim ciele. To miażdży. Miażdży. I Rafał mówi, wiesz co, no to właśnie ma sens, właśnie teraz ma sens, bo ty swoim dotykiem, swoim masażem, czy swoim mówieniem o tym zakopujesz groby i zakopujesz to w najczulszy i w najbardziej wrażliwy sposób.
I właśnie tak, i właśnie rób to. I w pierwszym momencie gdzieś tak nie poczułam tego, co do mnie mówi. I może niekoniecznie czuję, że jakieś groby zakopuję, to oczywiście metaforycznie. Natomiast sens tych 3 tygodni dotarł do mnie parę dni temu, bo dlaczego to trafia na mnie i tak dalej, że dlaczego ja się rozpadam i że mnie się poniekąd dzieje krzywda, kiedy ja czytam te książki, a ja chcę je czytać, bo po pierwsze chcę się nauczyć pisać, po drugie chcę zrozumieć człowieka i świat, chcę wiedzieć, jestem ciekawa, więc no, większość książek to no nie jest o tęczach i jednorożcach i mam tylko jedną półkę o tęczach i jednorożcach, reszta to jest o złym świecie i złych ludziach, mówiąc kolokwialnie. Więc chcę je czytać, ale mnie to zabija. Dosłownie, ja nie mogę oddychać, ja płaczę, ja mam jakieś histerię. Przeżywam to po prostu i jestem bezradna. Najnormalniej w świecie jestem bezradna. Więc po co? I wtedy poczułam, że właśnie ta cała literatura, którą ostatnio i w ogóle przeczytałam, ona mnie tak otworzyła. I z negacji, że człowiek jest właśnie wadliwy, że ten świat jest zły. Tak, tak jest. Kurde, no w przeważającej większości tak jest. Przeszłam do tego, żeby to, żeby siebie poszerzyć jeszcze bardziej, żeby to mnie wzmacniało, ale jeszcze bardziej uwrażliwiało, tylko w sposób taki, który nie zabija. Że rozumiem więcej, że człowiek, który do mnie przychodzi ze swoją historią, ze swoimi stresami, lękami, jest czymś więcej niż tylko tą swoją historią, że tylko tym stresem, z którym przyszedł, bo on jeszcze nosi historię ze świata. I to może jest takie trochę czary-mary, ale ja czuję, że masuję czasami właśnie gdzieś z takiej dziury, w tej dziurze jest jakaś babcia, jakiś dziadek, który coś przeżył, jakaś historia, która w mniejszym lub większym stopniu miała na nas wpływ. Ja się bardzo skupiam na tu i teraz, bardzo się skupiam na danym mięśniu i na tym życiu, które mamy, bo ono jest wystarczająco skomplikowane, żeby sięgać, to tam nie musimy sięgać od razu do poprzednich wcieleń i do historii rodzinnych, ale one są w nas. Tak jak mamy DNA, <laughs> tak w naszym ciele też są historie nie tylko związane z nami, ale tak naprawdę też z nami. I nie potrafię tego o tym tak opowiedzieć, bo to gdzieś ja to czuję, że kiedy masuję człowieka, to masuję dużo więcej, że coś gdzieś takiego Się wydobywa tak, jakby całe jaskinie wielkie się pootwierały, takiej czułości i wrażliwości i zrozumienia. Nie wiem, czy akceptacji, bo tu nie mam jeszcze tego sprocesowanego, akceptacji tego, co się wydarza, ale takiego głębokiego czucia. I zachęcam, jeśli oglądają mnie masażyści, żeby czytali, żeby nie bali się trudnych tematów, nie bali się trudnych reportaży, trudnych filmów dokumentalnych, bo to nas wzbogaca jako osoby czujące. To nam otwiera klapki, serce, jakkolwiek to nie brzmi. Ja wtedy jeszcze mniej muszę mówić i jeszcze mniej rozmawiać z człowiekiem. Mam wrażenie, że jesteśmy wtedy jeszcze bliżej. A nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś tak górnolotnie czy głupio. Chciałam się tym podzielić, bo wiem, że też osoby, które masują, mnie oglądają. I żeby wyjść trochę z tej swojej bańki, takiego aloha, takich chmurek. One są fajne, ja też mam swoją bańkę taką, takie chmurki, ale <laughs> warto sięgnąć po tę stronę, która jest trudna, która jest ciemna, która jest koścista, która jest kolczasta, która jest pełna masowych grobów. Warto, dla mnie przynajmniej warto, bo to, co przeczytałam, to jakie filmy zobaczyłam, zdecydowanie <laughs> wpłynęło i wpływa na jakość mojego masażu i na to, jaka jestem tu w środku, ja, Agnieszka. Chciałabym o tym opowiedzieć tak, żeby to wyszło tak konkretnie, terapeutycznie, ale że jak to się konkretnie przekłada i na co, ale nie potrafię. <laughs> Bo to się cały czas gdzieś we mnie dzieje. I będę czytała dalej. Pewnie nieraz mnie znowu sieknie i tąpnie. Ale trochę zrozumiałam więcej, dlaczego ja dotykam i masuję i może nie dlaczego takie rzeczy się wydarzają na świecie, jakie się wydarzają i dookoła nas, i bardzo blisko nas, bo po prostu taki jest człowiek. I ja na podstawie tego, co przeczytałam, wnioskuję, że po prostu jesteśmy wadliwi, mamy jakąś wadę. <laughs> Tak zostaliśmy stworzeni. I tylko niektórzy, nie wiem, mają tyle siły, żeby wybrać inaczej. Ale chcę być tak i lepszym człowiekiem, lepszą masażystką i właśnie dlatego czytam te wszystkie książki i trochę sobie funduję taką jazdę emocjonalną.
Bo to jest moje dlaczego. I utwierdza mnie to w przekonaniu. Każda kolejna osoba, która ode mnie wychodzi, bo pewnie, że ja nie dotrę do całego świata, no tam do 30 osób dotrę z tym filmikiem, no to proszę was, no. <laughs> No to co ja mogę? Nic nie mogę. A może mi się to wszystko wydaje, a może to jest w ogóle znowu jakaś moja bójda, może mi się wymyśliło, nie wiem, ale to jest moja prawda, mój świat, moje czucie i każdy kolejny człowiek, który ode mnie wychodzi, nie jest oczywiście cudownie uzdrowiony, ani jego wszystkie wcielenia i całe pokolenia nie są uzdrowione, ale wychodzi i jest mu trochę lepiej. I ja trochę więcej rozumiem, trochę więcej czuję. I dlatego jeśli jesteś masażystą, masażystką, czy w ogóle terapeutą, jakimkolwiek terapeutą, pracujesz z człowiekiem, to myślę, że kontakt z książkami, czy z filmami dokumentalnymi <sighs> naprawdę może wpłynąć na jakość Twojej pracy. Nie tylko nasz ogródek, nie tylko poczytam o masażu, nie tylko poczytam o rozwoju osobistym i nie tylko posłucham sobie oświeconych, tylko posłucham, poczytam też, jak ten świat jest skonstruowany, co na tym świecie się wydarza. To mi pomoże, tak jakbym chciała, wiecie co, to jest tak, jakbym chciała wszystkich przytulić i powiedzieć, wszystko będzie dobrze, mimo że nie jest dobrze. Mimo że te osoby, które by można przytulić, już nie żyją. I może mnie nie być jutro, pojutrze, za 2-3 dni. To ja mam w sobie coś takiego właśnie jeszcze bardziej, że jest mi, nie wiem, może też łatwiej, nie chcę powiedzieć, że wybaczyć. Chyba rozumieć, bo tu nie mieszam do tego słowa wybaczenie i kwestii wybaczenia, ale jest mi trochę łatwiej z tymi trudnymi rzeczami. Bo budzi się we mnie taka wielka wrażliwość i takie coś, czego nie potrafię opisać, że jest jak jest, ja tego nie zmienię. Mogę dawać ten dotyk i mogę gadać o tym dobrym dotyku, bo może jak coś powiem, to może osoba, która to usłyszy, będzie chciała się nauczyć takiego masażu, dotyku, bo to nie musi się całego masażu nauczyć, ale w ogóle może klasyczny masażysta posłucha sobie Kawuli i stwierdzi, o Boże, dobra, coś mi się otworzyło, ja teraz będę robił te plecy, masował te plecy, czy tę nogę, czy tę rękę i będzie tam tyle wrażliwości i tyle empatii, a nie tylko dobra, kolejny ruch, kolejny ruch, że to po prostu będzie magic, tak, dla osoby, która jest masowana, że coś się takiego wydarzy. Ten świat będzie ciut, ciut lepszy, ciut dla kota, dla psa, dla kwiatka, dla człowieka, którego spotykamy. I nie ma usprawiedliwienia na te wszystkie rzeczy, które się dzieją, bo nie ma. Natomiast ja mówię o tym, że te książki i te wszystkie reportaże i te wszystkie powieści, które czytam, czy przeczytałam, a idzie to w setki tysięcy pewnie, One sprawiają, że ja jestem lepszą masażystką. <laughs> Tak. To i że jakby utwierdzam się w przekonaniu, że ten dobry dotyk ma sens. Dlatego człowieka, który do mnie jutro przyjdzie na masaż, ma na pewno. I to gdzieś znowu buduje takie poczucie, okej, dobra, wybieram. Wybieram nie rozpaść się i jeszcze nie rezygnować z tego świata, że jeszcze mogę coś dać, jeszcze mogę coś zrobić. Także taki dosyć może filozoficzny i wydumany przekaz, ale bałam się też tych wszystkich książek i mówię, jeny, nie, ja już nie chcę czytać takich rzeczy, bo ja to przeżywam, śnię, straszne rzeczy mi się dzieją, naprawdę straszne, że chcę się wylogowywać, chcę się odcinać i nie wiem, wieść jakie życie, bo nie wiem, do czego to może doprowadzić, ale do jakichś skrajnych moich zachowań, to znalazłam to, bo poczułam to na masażu. I to nie było tak, że sobie usiadłam i o, te wszystkie książki to mi zrobiły to i to. Nie. Masowałam w sobotę, dzisiaj mamy, tak, w sobotę, masowałam kobietę i ja mówię, kurczę, i przypominały mi się różne sceny z książek, z filmów, które budziły we mnie litry, po prostu litry takiego współczucia. I to lało się i lało się i lało się. Z takimi słowami Was zostawiam. Czytajcie książki trudne, nie bójcie się trudnych książek, nawet jeśli nie jesteście terapeutami, bo to buduje, to otwiera, to tak, buduje takie mosty. Dla mnie było długo dzieleniem, długo takim niezrozumieniem, że nie rozumiem, nie chcę być taka jak, nie chcę być takim człowiekiem, nie chcę mieć nic wspólnego z takimi ludźmi. A te ostatnie historie, które gdzieś we mnie zostały, zbudowały most. Że tak, ja jestem tego częścią. Tak, ja nie chcę uciekać. Co mogę zrobić? Nie rzucać się na ślepo, <laughs> nie miotać, tylko wykorzystać to, co mam. I znowu wrócił dotyk, wróciły ręce. I z tym Was zostawiam, żeby się bardziej nie zakręcić. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Czytajcie książki. Cześć!